Z matematyki dostałem 20%, z angielskiego dostałem 82%, a z polskiego 56%. Na faktycznym egzaminie myślę, że dostanę tak średnio po 64%.
To z pierwszych próbnych ja dostałem z polskiego 30%, z matematyki też 30% i z angielskiego 87%. Teraz na próbnych z matematyki była jakaś tragedia. Ja słyszałem, że na którejś z sal dwie osoby aż płakały. I z angielskiego mi raczej bardzo dobrze poszło teraz. Z angielskiego raczej mi najlepiej pójdzie tak ogólnie na oficjalnych. I muszę się matematyki <laughs> poduczyć, bo to tragedia będzie.
No, z egzaminu dostałem pierwszych około 60% z Angola, z matmy miałem 37, z Polaka 50 coś, z tych to był dramat, tak naprawdę matematyka była do wyrzucenia, nie jedna osoba się skarżyła, zadania otwarte w ogóle nie były robione przez połowę szkoły. Angielski był w miarę łatwy, a polski to jak polski. Jeżeli ktoś potrafi ortografię, to jest klasyk, ja umiem to tak 70 na klasyku.
Tak, z pierwszych próbnych dostałam z Polaka 75%, z matmy 40% i z angielskiego 96%. Z głównych, no to obstawiam, że z angielskiego będzie stówa, jakby nie wybaczam sobie, jakby nie było stówy. Z polskiego tak może 85, może 90, zależy jak podejdzie temat. I z matmy tak z 50, może 60, nie wiem. Zobaczymy, zobaczymy, ale tak 50-60 byłoby fajnie, żebym dostała. I z tych drugich próbnych, no nie fajnie było, w sensie te zadania z operonu były za trudne, były dużo trudniejsze niż z pierwszego próbnego i nie rozumiem, po co mają utrudniać tą matmę, skoro i tak już ona jest trudna i była w sumie przedmiotem, który zawsze najgorzej szedł, to i zamiast to ułatwić, to jeszcze bardziej to utrudnili. I no nie fajnie, nie fajnie.
Więc z pierwszego egzaminu miałem około 65% z polskiego, z matematyki miałem około 70%, a z angielskiego 89%. Są to wyniki zadowalające dla mnie, ponieważ nie mierzę wysoko i cieszę się z tych wyników. Na głównym egzaminie chciałbym dostać około 80% z wszystkiego.
Z egzaminów poszło mi nawet dobrze. Z polskiego dostałem 24%, Z matematyki 20%, a z angielskiego 50%. Myślę, że w tych oficjalnych mi tak pójdzie lepiej. Tak z polskiego obstawiam będzie, nie wiem, z 30%. Z matematyki coś 25%, 30% i z angielskiego może 50%, 60%, ale ogólnie z Operona to akurat trudny był z matematyki. No ale i tak mi lepiej poszło niż przy CKE. I to w sumie tyle, co chciałem powiedzieć. Ogólnie z polskiego była fajna lektura i no.
Cześć, chciałabym powiedzieć o swoich odczuciach po egzaminach próbnych. Chciałabym też się wypowiedzieć o tych pierwszych egzaminach próbnych i uważam, że z CKE były bardzo proste i miałam wyniki 43 z matematyki, 51 z polskiego i 82 z angielskiego. Ogólnie uważam, że z Operona teraz egzamin próbny był bardzo trudny. Nie wiedziałam, czy uciekać, stać, czy może po prostu wykrzyczeć, że mam dość. Ale teraz uważam, że wyniki będą słabe i miejmy nadzieję, że następny próbny pójdzie mi lepiej.
Witam, a więc mi pierwsze próbne z CKA poszły niby dobrze, niby słabo, bo niby wyniki były słabe, ale przynajmniej teraz wiem, jak to zrobić wszystko. Ale teraz po prostu to jest jakaś tragedia. Ale ogólnie to no na pewno mi poszło gorzej niż ostatnio. Ostatnio mam 17%, to i tak mało. Chociaż teraz tak sobie myślę, to ostatnio był łatwiejszy, ale przynajmniej polski był też spoko. Polski i angielski były w porządku, ale matma nigdy więcej. Nigdy więcej. To jest największy błąd w życiu, jaki popełniłam. Po prostu naprawdę... Nie. Dziękuję.